Bar pod Kulawym Kogutem.
Odcinek czwarty. Księżyc. I księżyc. Mój ubogi kuzyn, co na telegraficznych drutach nocą nabija sobie guzy. But zgubił, choć jest cały światłem, we łbie rozumu ani szczypty i nieskończonym sznurowadłem wplątał się w moje manuskrypty.
Cześć, Honorata.
No cześć, Cezary. Oj, widzę, że i tobie dziś kawa potrzebna. Ale i do kawki coś się znajdzie. Zapraszam na pyszny piernik. Chodź, siadaj. Mam tu, o, cały dzban brazylijskiej, mocnej, niedawno co zaparzyłam. Możemy pić i dolewać, ile dusza zapragnie.
No, dusza pragnie, ciało potrzebuje. Taki dziś jestem niewyspany, mówię ci, a dopiero co zaczynam robotę.
A, bo dziś pełnia księżyca. Znaczy w nocy z wczoraj na dziś była. Nie wiem jak ty, ale ja źle to znoszę. Zawsze jak pełnia, to wiem, że czeka mnie nieprzespana noc. Wiercę się tylko i kręcę z boku na bok, a rano wstaję z łóżka od razu zmęczona.
No widzisz, do niedawna w ogóle nie odczuwałem, że jest pełnia. Powiem więcej, nawet tego nie zauważałem. Ale teraz, jak tak o tym mówisz, to myślę, kurczę, chyba księżyc zaczął na mnie działać.
Nie tylko na ciebie. Spójrz, co ten mój tajemniczy gość wczoraj na stoliku zostawił.
O, książka tym razem. Jak myślisz, jego?
Obawiam się, że nie jego i to w każdym tego słowa rozumieniu, bo ani on jej nie napisał, ani ona nie jest jego własnością. O tu, zobacz, jest pieczątka biblioteki.
To śmiało sobie nasz Onufry poczyna, skoro tak beztrosko zostawia nie swoją książkę, gdzie popadnie.
Onufry? Tak ma na imię? Dowiedziałeś się pewnie od jakiegoś kolegi listonosza, który mu wezwania do zapłaty doręcza, co? Nieładnie, nieładnie, panie kolego. A gdzie RODO?
Nie no, co ty, skądże? Etyka zawodowa, rzecz święta. Ale jak już o świętości mowa, mówiłaś, że on ma taką długą, siwą brodę, to mi się ze świętym Onufrym pustelnikiem skojarzył i tak go sobie w głowie nazwałem.
A.
I Księżyc, mój ubogi kuzyn, co na telegraficznych drutach. O, widać, że nas jest więcej księżycowych wrażliwców. Zobacz, jak to jest. Prawda stara jak świat. Człowiek przecież już w podstawówce się uczył o wpływie księżyca na ziemię i faunę i florę i o tym, że już starożytni też wiedzieli i czerpali z tej wiedzy istotne informacje. Wiedzieliśmy o księżycu prawie wszystko, jeszcze nim pierwszy człowiek zapnął tam flagę.
Ale wiesz co? Ten nasz Onufry wczoraj to usiadł sobie w zupełnie innym miejscu niż zazwyczaj. O tam, przy tamtym oknie. I cały czas poczytywał sobie ten wiersz i co rusz patrzył przez okno i zamyślał się. Kiedy wyszedł, a muszę ci powiedzieć, że zawsze uczciwie reguluje należność, to usiadłam sobie na jego miejscu, żeby sprawdzić, na co on się tak patrzył.
No i?
Dostrzegłam księżyc. Na dziennym, błękitnym, bezchmurnym niebie było widać, no jak na dłoni, księżyc.
Ha! Kto się teraz przygląda księżycowi za dnia, nie? A przecież to też żadne tam nadzwyczajne zjawisko. Ot odbija nieborak światło słoneczne, a że jest bardzo blisko Ziemi, to nic dziwnego, że dobrze go widać. Nawet księżyc, można powiedzieć, istnieje dzięki słońcu.
Dużo wiesz, Cezary, to i mądrze mówisz. Ale wiesz też dobrze, że mnie teraz nie o szkiełko i oko idzie, tylko o tę romantyczność, co ją ten złodziej snów sobie kurcza jego raz ma. Spać nie da, to z tej bezsenności poeci mu wiersze piszą, muzycy piosenki układają, a matki, płaczącym od kolki czy ząbkowania dzieciom, kołysanki nucą o nim.
Mogliby jeszcze zakochani listy pisać, to by było co roznosić listonoszowi pod tym księżycem. W biały dzień.